Mamy też witaminę B sześć, B dwanaście, cynk. Moja taka, słuchajcie, jeszcze rada, jak bierzecie różnego rodzaju, o tutaj jest dobre, dobre podsumowanie całego składu. Jak bierzecie, słuchajcie, różne suplementy, to musicie koniecznie czytać, co w nich jest, bo bardzo, słuchajcie, łatwo do przedawkowania witamin i tak dalej, wiecie, tabletki się łatwo łyka i tak dalej, ale czytajcie sobie, żeby na przykład <laughs> witaminy B dwanaście nie przekroczyć. To na przykład się mojemu dziecku udało. Tak, to jest tak rzadkie, on po prostu miał to, prze, no, przekroczył parokrotnie, brał jakieś suplementy, ale on też dużo mięs i tak dalej, więc ta B dwanaście u niego po prostu była na mega wysokim poziomie. E, także to, witaminę D trzy też można, słuchajcie, przedawkować, też znam przypadek. E, no, także pamiętajcie, żeby zawsze wszystko dokładnie czytać, porównywać sobie i wiedzieć, ile wasz organizm powinien brać suplementów.